Chciałabyś mieć piękną, zadbaną, rozświetloną skórę, ale nie wiesz, jak to zrobić, nie jesteś do końca zadowolona ze swojej pielęgnacji. Sięgnij po zestaw świąteczny i już mówię dlaczego. Jest to zestaw, który nawilży Twoją skórę, odnowi. Jest to zestaw przeciwzmarszczkowy. Już w dwa tygodnie zobaczysz różnicę. Na Sylwestra zabłyśniesz. Wszystkie Twoje problemy pomalutku będą znikały. Zestaw składa się z mycia, nawilżenia, ochrony i regeneracji, a w prezencie w tym roku jest przepiękny prezent serum C plus E, który właśnie dzięki tym witaminkom skóra staje się młodsza, widoczność zmarszczek linii zmniejsza się, ale też to rozświetlenie skóry stawiamy. Do święta już będziesz fajnie wyglądać. Taki prezent pod choinką to będzie mega prezent. Czy to zrobisz dla siebie, ładnie zapakujesz, czy dla mamy, siostry, przyjaciółki, może wspólny. Ja dekoruję, przygotowuję. Taki prezent mogę również przygotować dla Ciebie. Pytaj o szczegóły, napisz zestaw i dowiedz się więcej, jak przygotować swoją skórę do świąt i Sylwestra, karnawału. Zawsze chcemy pięknie wyglądać. Sam makijaż nie pomoże, jeżeli Twoja skóra nie będzie pełna blasku. Zapraszam.